Cześć, tu Cyprian. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu, w którym opowiem o znaczeniu Neptuna w domach horoskopowych. Na samym wstępie, jeśli nie wiecie, gdzie jest położony Neptun w Waszym horoskopie, to możecie to sprawdzić, wchodząc na stronę astro.com, tam wybierając opcję z menu Free Horoscopes, a później Extended Chart Selection, wpisując swoją datę, godzinę i miejsce urodzenia, gdzie musicie znać tą godzinę, ponieważ Neptun będzie zmieniać pozycję w domach horoskopowych bardzo szybko, więc jakby konieczna jest dokładna godzina urodzenia, bo w przeciągu dnia Neptun był, każdego jednego dnia urodzenia Neptun był we wszystkich 12 domach. Więc tutaj ta właśnie specyfika daty, godziny i miejsca jest istotna. I teraz Neptun to jest taki symbol, ja go tutaj narysuję. Więc zwyczajnie wyszukujecie ten symbol i jego położenie w domu horoskopowym. Każda pozycja niesie ze sobą dar i każda pozycja niesie ze sobą wyzwanie. I to, co jest darem, a co jest wyzwaniem, zależy w dużej mierze od naszego stanu świadomości, a także od naszej percepcji. Więc trochę o symbolice Neptuna najpierw opowiem i co ona ze sobą niesie. Neptun jest planetą, która reprezentuje mistycyzm, to, co jest nieznane. W przyrodzie to jest mgła, to jest ocean, bezkres, czyli pozbawienie wszelkich granic. Neptun operuje na poziomie bardzo poetyckim, symbolicznym, nieliteralnym. Dużo istotniejszy jest tutaj kontekst. Neptun to energia tęsknoty i tęsknoty za czymś wyższym, za połączeniem ze źródłem, z jednością, a i jakby z miejsca naszego powstania. Mówi się, że Neptun to jest wyższa oktawa Wenus. Wenus jest planetą miłości, natomiast Neptun jest wyższą oktawą miłości. Jest miłością bezwarunkową, jest miłością w najczystszej, najprawdziwszej formie. Jest miłością, która wykracza poza poczucie indywidualności, poczucie ego, poza poczucie separacji. Więc Neptun pamięta, że my jesteśmy jednym. I w związku z tym, że jesteśmy jednym, chce i pragnie i dąży do tego kolejnego zjednoczenia. I każdy z nas ma tego Neptuna w horoskopie i każdy z nas, oczywiście są osoby, które mają tego Neptuna bardzo mocno podkreślonego, dosyć mocnego, ale każdy gdzieś go ma. I ta sfera życia, te planety, które są w aspekcie do Neptuna na przykład, czy właśnie te domy, które są okupowane, ten dom jeden, który jest okupowany przez Neptuna, wskazuje na miejsce, w którym jesteśmy szczególnie podatni Z jednej strony, w którym szczególnie pragniemy takiego powrotu do źródła. Ten powrót do źródła, który jeśli płynie z niższego poczucia świadomości, czyli ze świadomości ofiary, tak, czyli z miejsca, w którym nie do końca się czujemy bezpiecznie, w którym mamy stłumione negatywne emocje, w którym jeszcze nie przewałkowaliśmy pewnych rzeczy w swoim życiu i nie doświadczyliśmy pewnych negatywności i nie przerodziliśmy tych negatywności w dar, no to będzie oznaczał pozbawienie wszelkich granic i tęsknotę za zjednoczeniem ze Stwórcą płynącą z potrzeby takiego neediness, z tego, że czegoś nam brakuje, czyli płynącą z braku. A w takim wypadku jest to takie roztopienie się w tej sferze życia i uleganie iluzji. A uleganie iluzji pozwala nam zbudować sobie taką fantazję i oszukać samych siebie, że jednak doświadczenie jest dużo bardziej pozytywne, że dzieje się dużo fajniej niż jest faktycznie. I Neptun wskazuje na takie tego typu iluzje. Pozycja Neptuna w horoskopie wskazuje to, gdzie my doświadczamy magii, doświadczamy takiego glamoru i splendoru, tak? Neptun to jest mediumiczność, ale to również media, to ten cały Hollywood, jak go oglądamy. Czyli to często celebryci mają bardzo mocnego Neptuna, artyści, muzycy. Jest w tym coś takiego boskiego, coś natchnionego, ale też coś, co my wystawiamy na piedestał. Z drugiej strony narkomani też będą mieli mocnego Neptuna, czy to też jest energia Neptuna, albo nawet farmaceuci, czyli wszyscy, którzy mają do czynienia z dragami, z medycyną i z uzdrowieniem, bo tak do tego dąży Neptun. Neptun jest planetą psychodeliki. Właśnie, czyli też odchodzenia i doświadczania innej rzeczywistości, bo te psychodeliki, ten alkohol, to wszystko pozwala nam zapomnieć i trochę zjednoczyć się z czymś wyższym, wyjść poza ograniczający, bolesny świat rzeczywisty i doświadczyć czegoś zupełnie wyższego. I oczywiście eksperymentacja z innymi stanami świadomości jest fajnym doświadczeniem i ja oczywiście uważam, że wszystko w umiarze <laughs> jest super, a nawet czasami nie w umiarze też jest super, bo kiedyś ten balans i tak nastąpi. Natomiast właśnie Neptun poszukuje takich doświadczeń, które wykraczają poza to, co jest znane, poza to, co jest w formie, a jest to taka właśnie głęboka tęsknota. Neptun jest bardzo charakterystyczny, mocny u osób, które też popadają w związki na przykład z narcyzami czy psychopatami, czyli zakochują się w jakiejś totalnej bestii. Dlaczego? Bo jest to związane z Roztapianiem swoich granic, pozwoleniem tego, żeby inni przeszli przez nasze pole auryczne i przejęli trochę nad naszą kontrolę, a więc poddanie się hipnozie ze strony innych, tak, osoby z mocnym Neptunem dosyć łatwo mogą ulec hipnozie i są podatne na hipnozę i na takie podprogowe przesłania i wiadomości, na te subtelne sposoby wpływania na ich energię. I Neptun też popada w iluzję. Więc zwłaszcza pozycja Wenus na przykład i Neptuna wpływa na, czy Neptuna w domu siódmym, wpływa na idealizację w relacjach i w związkach. I Neptun jest idealistą i poszukuje zawsze wyższych ideałów i zawsze tęskni za niesamowitą, głębszą, wspanialszą miłością i wspanialszymi związkami. I albo oszukuje siebie co do tego, jakie one faktycznie są, albo tak naprawdę poszukuje cały czas lepszego i wiecznie jest niezadowolony z tego, co jest faktycznie przed nim, bo poszukuje tego perfekcyjnego ideału, który jest tak trudno osiągnąć i zdobyć. Neptun jest związany z malarstwem i wszelką sztuką, z artystycznym wyrazem, z poezją, mediumicznością, medytacją, wyższymi stanami świadomości, hipnozą właśnie, snem i zaśnięciem, pozbawieniem wszelakich granic, idealizmem, oceanem i też ofiarnością, charytatywnością, poświęcaniem się, z byciem ofiarą, empatią, bo to jest takie głębokie roztopienie się w uczuciach innych. Jest to w zasadzie ten archetyp uczy nas i przypomina nam o boskim pierwiastku, który jednoczy wszystko i wszystkich, z którym my głęboko pragniemy się stopić. Neptun najbliższy jest ze znaków zodiaku znakowi ryby, więc jeśli ten Neptun jest bardzo mocny u Was w horoskopie, jednocześnie jest mocny znak ryb, no to ta energia będzie w ogóle przyświecać w bardzo wielu sferach Waszego życia i tak Wasze życie będzie trochę wyglądać. To teraz omówię pokrótce, co znaczy Neptun w różnych domach horoskopowych. Zaczniemy od domu pierwszego. Oczywiście widzicie, z każdej interpretacji można wyczerpać bardzo dużo informacji, nawet z samej pozycji Neptuna w domu pierwszym. Więc ja oczywiście zwrócę uwagę na parę aspektów, a jeśli chcecie znaleźć głębsze informacje, to na pewno możecie znaleźć jeszcze inne dodatkowe źródła, inne osoby, które o tym mówią. Neptun w domu pierwszym Dom pierwszy reprezentuje nasz imidż wewnętrzny. To, jak my pokazujemy się na zewnątrz, to jak wyglądamy fizycznie, to jest nasz ascendent. To także nasze hobby i zainteresowania, nasza kondycja fizyczna i nasza postawa wobec świata. To jest maska, którą my prezentujemy i to, jak chcemy być widziani, jak chcemy być odbierani, wychodząc naprzeciw. To jest też ta część naszej osobowości, którą inni oczekują, że my powinniśmy być. Czyli ludzie bardziej chcą, żebyśmy byli naszym ascendentem, często utrudniając nam bycie naszym autentycznym ja, czyli naszym słońcem horoskopowym. Więc Neptun w domu pierwszym reprezentuje pewne samooszukiwanie się, Neptun, tak, mówiąc z takiej pozycji cienia, to jest samooszukiwanie się co do tego, kim ja jestem. Moja opinia o sobie samym może być super subiektywna. Oczywiście opinia każdego o sobie samym jest subiektywna, ale może być bardzo odrealniona, a taka totalnie skontrastowana z całą resztą ludzi. Neptun w domu pierwszym chce i pragnie głęboko zanurzyć się w siebie i w swoje własne wnętrze i wczuć samego siebie. Dom pierwszy jest tak naprawdę najsilniejszym, najważniejszym domem horoskopowym, bo wskazuje na taką naszą osobowość, na całe nasze jestestwo i to, z kim się mocno utożsamiamy i z czym się mocno utożsamiamy. Więc generalnie sam Neptun w domu pierwszym, im bliżej ascendentu, tym nawet bardziej wskazuje na generalnie, że ta energia przyświeca Tobie w całym Twoim jestestwie. Neptun w domu pierwszym uczy współczucia i empatii do siebie samego i wyjścia koniecznie z ofiary, pozycji bycia ofiarą w stosunku do samego siebie. W wyglądzie zewnętrznym tych ludzi jest coś właśnie takiego hipnotycznego, trochę mediumicznego, albo zupełnie odrealnionego. Coś takie, jak czasami patrzymy komuś w oczy i widzimy, że te osoby są po prostu... Patrzymy im w oczy i mamy wrażenie, że oni zupełnie nie rozumieją na przykład naszych komunikatów, że jakby nie do końca oni tutaj byli, ale z drugiej strony oni tutaj są. Po prostu jest w nich coś zupełnie odrealnionego. Ale też mają w sobie taką charyzmę i magnetyzm. Neptun przyciąga i w swojej aurze ma coś takiego, że wchłania innych do siebie. A tak, to będzie zupełnie w kontraście do Neptuna w domu siódmym, który z kolei sam wchłania się w tą drugą osobę i w te inne, w to, co jest na zewnątrz. Tak, więc tutaj jest dużo rozczarowań samym sobą i swoją własną percepcją. Mogą być tendencje do depresji również i takiego rozczarowania, właśnie związanego z rozczarowaniem samym sobą i takim trudem w ustrukturyzowania i ubrania siebie. To też osoby, które często jednego dnia wyglądają zupełnie inaczej niż drugiego dnia, bo są jak ocean, płynni i w różnej formie prezentują się.
sposób fizyczny. To też osoby, którym trudno ujarzmić w sposób logiczny swoją własną tożsamość i określić swoją własną tożsamość. Jest ona taka bardziej płynna, właśnie bardziej oceaniczna, bardziej zmienna, i trochę tak jakby ich osoba nie do końca przynależała do tego świata. Tak? Neptun jest tą planetą transpersonalną, która nie pasuje do form życia i bycia obecnego, doczesnego, ustrukturyzowanego systemu i świata. I takim osobom takie poczucie nieprzynależności czy bycia odmiennym bardzo często przyświeca. Przykład Neptuna w domu drugim. Dom drugi reprezentuje finanse, wszystko to, co należy do ciebie, co jest twoją własnością. Dom drugi to również pieniądze, a to nasze zarobki, to nasze talenty i umiejętności. To wszystko to, co nabyliśmy, to również nasze CV, czyli nasze zasoby takie związane z doświadczeniem, nasze zasoby mentalne. Więc Neptun w domu drugim często daje taką tendencję do ulegania iluzji i utraty wszelkiej granicy, jeśli chodzi o finanse. Z jednej strony może dawać to nagłe wzrosty finansowe i nagłe po prostu poczucie takiego splendoru i magii, ale z drugiej strony często się okazuje, że to wszystko jest iluzją. W takim życiu zwykłym, szarego Kowalskiego, to często są osoby, które dosyć słabo zarządzają swoimi finansami, co wynika z tego, że trudno im jest ustrukturyzować swoje wydatki, ponieważ może na przykład wydawać im się, że tyle, ile mają, im zupełnie wystarcza. I okazuje się, że tak zupełnie nie jest. To może czasami odbierać im motywację do tego, żeby szukać lepszą pracę, bo na przykład zawsze myślą, że mają wystarczająco dużo, czyli to samo oszukiwanie jest w tym aspekcie rzeczywistości. To są tendencje do właśnie nagłych strat finansowych albo wydawania pieniędzy na coś, co wydaje nam się super pomysłem i magią, ale tak naprawdę okazuje się dużym rozczarowaniem i taką wielką stratą, tak? Czyli takie czasami inwestowanie w coś za pomocą jakiejś intuicji. To jest wydawanie pieniędzy na przykład bardziej na jakieś charytatywne cele, a zapominanie o samym sobie w tym wszystkim. Więc tu jest taka dziura, jeśli chodzi o te finanse, ale też może się ona przetoczyć jako magia, jeśli chodzi o finanse i tak samo mogą się dziać bardzo nagłe, dziwne zbiegi okoliczności, które tym osobom w świecie finansowym bardzo pomagają w momencie, kiedy naprawdę tego potrzebują. Czyli ta droga, jeśli chodzi o sferę finansową, jest tutaj bardzo niepewna, bardzo płynna, trochę niestabilna, trochę magiczna, trochę związana z synchronicznościami. To osoby, które No, bardzo ważne jest tutaj, żeby przed decyzjami finansowymi spojrzeć na to, czy jest to faktycznie płynąca intuicja z mojej duszy, czy jest to jakiś rodzaj samooszukiwania siebie. Bo ta tendencja do samooszukiwania siebie w kwestiach właśnie zarobków, w kwestiach finansowych może później przynosić bardzo poważne konsekwencje i koszty dla takich ludzi. To również jest trochę takie odrealnienie, jeśli chodzi o swoje talenty. Na przykład Neptun w domu drugim może dawać doskonałe talenty, jeśli chodzi o parapsychiczne zdolności, czy zdolności hipnozy, czy NLP, czy uzdrawiania, czy muzykalności, czy innego rodzaju kreatywnej ekspresji, ale bardzo często i w większości przypadków obserwuję Neptun w domu drugim jako ludzi, którzy po prostu nie są w stanie kompletnie określić żadnych swoich dobrych stron, żadnych swoich talentów, żadnych swoich umiejętności. Jest to właśnie to miejsce, w którym oni są trochę zagubieni, tak? Dom drugi to jest dom zagubienia. Jest to duża tęsknota za taką poczuciem pewności, które płynie z finansowego bogactwa i obfitości. Tęsknota za tym, żeby już wyjść poza tę sferę życia i funkcjonowania. I ta tęsknota jest tak wielka, że często odbiera motywację i chęć faktycznie zarabiania i działania i budowania tej obfitości w jakiś taki ustrukturyzowany sposób w życiu. Ale często też bogactwo takich ludzi, czy nagłe wzrosty finansowe pojawiają się jakby znikąd. Dom trzeci reprezentuje najbliższe otoczenie, networking, pisanie, komunikację, myślenie. To relacja z naszymi kuzynami, siostrami, braćmi, czyli po prostu w pewien sposób z takimi rówieśnikami. To wczesne lata życia. I Neptun w domu trzecim, ponieważ reprezentuje na przykład wczesne lata życia, to oznacza, że w tym wczesnych latach życia w sposób szczególny u takich ludzi był rodzaj poczucia iluzji i niedopasowania. I to był taki moment, ja generalnie mam Neptuna w domu trzecim u siebie w horoskopie i ponieważ dom trzeci reprezentuje też to, jak my się poruszamy w otoczeniu, no to ja się wszędzie gubię generalnie. Mam strasznie słabą inteligencję przestrzenną i muszę bardzo wyostrzać swoją obecność, żeby zapamiętywać jakieś różne rzeczy. I sposób mojego zapamiętywania też jest zupełnie nielogiczny w stosunku do tego, jak inni ludzie zapamiętają drogę. Ja zapamiętuję pewne symbole albo pewne doznania emocjonalne na jakiejś trasie i dzięki temu to mi pozwala zakodować to, gdzie jestem, jak mam dojść, ale w życiu gubiłem się cały czas, ciągle wsiadając w złe autobusy i potrafiąc nim odjeżdżać na drugi koniec miasta, przez to ciągle się gubiłem i nie zdążałem na czas do różnych miejsc, więc to jest właśnie Neptun w domu trzecim, to jest to zagubienie często w otoczeniu, w komunikacji, w poruszaniu się.
Bardzo mi tutaj pomogły te wszystkie nawigacje i te inne aplikacje, które się pojawiły w pewnym czasie. Neptun w domu trzecim daje umiejętność rozpoznawania symboli i myślenia symbolicznego za pomocą właśnie zakodowywania, czyli odczytywania pewnych kodów informacyjnych, które się znajdują. A to również osoby, które w zwykłym, codziennym otoczeniu potrafią kompletnie się rozpłynąć i chcą się zjednoczyć po prostu z tym, co jest tu wokół nich. Co wskazuje często na takie dosyć słabe ciało auryczne i na konieczność tego, żeby zadbać o to swoje otoczenie i zadbać o swoje pole energetyczne, kiedy wchodzi się do otoczenia, ponieważ bardzo łatwo można przepuścić różnego rodzaju energię z zewnątrz przy takim położeniu. Neptun w domu trzecim może być związany z chaosem w komunikacji i w rozumieniu, i w myśleniu, ale też z drugiej strony w komunikowaniu pewnej wyższej energii i pozwalaniu na pewien przepływ energetyczny, który przechodzi i który zostaje zwerbalizowany następnie. Bardzo takie osoby, bo Neptun to też to, za czym my tęsknimy i gdzie my szukamy naszej duszy i połączenia ze Stwórcą. I jak wiemy, w Stwórcę Boga możemy znaleźć we wszystkim. I to pięknie pokazuje jeden z najlepszych filmów, jakie widziałem, In Hands of God. In the Hand of God? Chyba tak się nazywał film Sorrentino, czyli w rękach Boga, w ręku Boga, gdzie tak naprawdę, nie wiem, jakieś postacie widziały Boga w Maradonie. I dzięki temu, że faktycznie wierzyły, że On jest Bogiem, tak? Ten dany na przykład bohater w tym filmie, który nie grał jakiejś tam najważniejszej roli, tylko drugoplanową, to odkrywał magię, i wszystko pasowało do jego tezy, że ten Maradona uratował komuś na przykład życie dzięki temu, że na przykład dana osoba wyszła z domu, żeby go zobaczyć, jak on, nie wiem, wjeżdża do miasta. I tu nie o to chodzi, żeby osądzać kto gdzie w co wierzy, tylko żeby po prostu w coś tak głęboko uwierzyć, żeby uwierzyć w tą siłę wyższą. Więc Neptun w domu trzecim to jest odkrywanie często siły wyższej poprzez kontakt z literaturą i poprzez pisanie. I tu jest łączenie się z czymś wyższym. To tak przykładowo. Kiedy Neptun okupuje twój dom czwarty, a dom czwarty reprezentuje relacje z ojcem, przeszłość, przodków, fundamenty i dom rodzinny, To ta tęsknota jest często związana z przeszłością, z domem rodzinnym i z tym brakiem tego domu rodzinnego. To ten dom rodzinny mógł być piękniejszy. Jest to z jednej strony idealizowanie często domu rodzinnego, tak? Bardzo często Neptun w domu czwartym to jest na przykład ojciec narcyz. Albo ojciec kompletnie z olbrzymimi problemami alkoholowymi, w ogóle cała rodzina często. Albo takie trudność w ustaleniu swojej tożsamości, fundamentów, albo kto był faktycznie moim ojcem. Albo taki chaos i zamglenie w domu rodzinnym. Neptun w domu czwartym też daje trudność w odcięciu się od przeszłości. Z jednej strony no, często takie osoby mają właśnie kontakt w ogóle z przodkami, jakiś duchowy, wyższy kontakt. Widzą matki, czy nawet dziadków, czy pradziadków, czy kontaktują się z nimi, czy śnią o nich. Ale z drugiej strony mają duży problem, żeby się odciąć od tej swojej przeszłości. Bardzo mocno nią żyją, bardzo mocno ją też idealizują w swoim życiu. Tego typu osoby też później w życiu mają problemy z zachowaniem jasności swoich fundamentów. Neptun w domu czwartym oczywiście w skrajnym wypadku może oznaczać, że zaleje ci dom i mieszkanie, bo w końcu dom Neptun to ocean, ale to też czasami budowanie domu na niewłaściwych fundamentach. Gdzieś brakuje pewnych jakichś informacji prawnych, gdzieś po prostu umowa jest na wariackich papierach i nie wiem, władowanie się w jakieś takie po prostu sytuacje, w których tak naprawdę może dojść na przykład utraty tego domu czy tego mieszkania i tak dalej. Neptun w domu czwartym to często jest idealizowanie ojca, to często poczucie takiej tęsknoty za tym, czym jest dom rodzinny, tak jakby się go do końca nie doświadczyło, albo się go doświadczyło, ale nastąpiła jakaś poważna strata i tęsknota za przeszłością, za zjednoczeniem w zasadzie z ziemią i z Matką Ziemią. I takim osobom odnalezienie Boga pozwala na przykład chodzenie do miejsc związanych z przeszłością, pobyt ze starszymi ludźmi na przykład, albo ludźmi, którzy kończą swój żywot czy swoje życie, tak, bo dom czwarty to też reprezentuje schyłek życia, czy kontakt z ziemią i z matką naturą, ukorzenianie się. I to pozwala na tą regenerację tej boskiej energii.